Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy kolejny rebirth, czyli czwarty w grze Steal a Brainrot na Robloxie. Dziękuję widzowie za aż 10 łapek w górę, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem, dlatego w tym odcinku zostawcie tylko jedną łapkę w górę. Zostaw też subika, bo aż 99% oglądających ogląda moje filmiki bez subskrypcji. Dobra, przechodzimy do gry. Zablokujmy bazę na początku. Widzicie, na 90 sekund blokuję. Do rebirtha potrzebujemy 35 milionów. Kucharz krabrakadabra i glorbowy frutodrążek. Wejdźmy na górę. I mamy tutaj dwa miejsca. Nie mamy żadnego brainrota, ale mamy 2,5 miliona. Indeks tutaj mamy. Nie mam jeszcze nawet podstawowych wszystkich, więc zrobiłem sobie przynajmniej podstawowe wszystkie. Dobra. Sklep. A w ogóle ja kupowałem w sklepie w tamtym odcinku dużo rzeczy i teraz ja ich nie mam. Dobra, weźmy common. Chyba tego nigdy nie miałem.
Fluri Fluri.
8 ich jest. Swinina Bombardino miałem na pewno. Dobra, weźmy złotego brr patapima.
Berber Patapim.
Dobra. Za ile baza się otwiera? Za 20 sekund. Tu mamy otwartą bazę, ale ona jest czyjaś. Dobra, ziomek ma dobry rebirth zrobiony. Dobra, wyjdźmy. Moja baza jest otwarta. Jeszcze idzie ten brr brr patapim. Więc zamkniemy sobie swoją bazę. Zbierzemy kasę. Salamino Pinguino 250 na sekundę.
Salamino Penguino.
Ciekawe, czego jeszcze tu nie miałem. Dobra. Swinino Bombardino miałem. Weźmy jeszcze jednego Bambini Crostini.
Bambini Crostini.
O, i tego.
Berry Berry Bicus Dicus Bombicus.
Też dużo daje. Mifik, Mifik wyszło.
Rhino Tosterino.
Mifik, mifik, mifik. Dobra, idź sobie. To jest mój mifik, to jest mój mifik.
Rhino Tosterino. Strawberrelli Flamingelli.
Ej! Czemu to do niego poszło? Przecież ja to kupiłem. Dziwne. Więc weźmy sobie jeszcze Salamino Pinguino.
Salamino Penguino.
No i nie wiem, czego jeszcze tutaj nie mam. Pipi Kiwi, chyba miałem, bo tak miałem. Dobra, więc dobra, otwarta baza. Potrzebujemy właśnie tego szefa Krabda Kadabra. Więc kradniemy go
Chef Crabracadabra.
i idziemy tyłem. Bo to jest najlepsza taktyka. Tyłem, tyłem, tyłem.
Nubini Pizzanini.
Póki oni nie widzą.
Cacto
Ej, on idzie, on biegnie, ale to nie twoje.
Lirili larili.
Ale to nie twoje. To nie twoje, ziomek. To nie twoje. Czy to jego? Chodź tu. Nabij. No i zamknął mnie. Dobra, restartujemy postać. Dobra, jesteśmy w bazie, zbierzmy kasę. Co potrzebujemy? Tego glorbowy frutodrążek. Co to jest w ogóle? Jak to wygląda? Dziwnie to wygląda. Chodź tu. Nie ma podkradania. Ni u kogo. Dobra, co on ma? Słabe ma brainroty. Więc nic nie kradniemy. Może to jest to? Nie, to nie jest to na pewno.
Ta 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 sahur.
Weźmy sobie
Trulimero Trulicina.
Trulimeru Trulicinę. Darmowy obrót za tyle, dobra. Ziomek ma X12. Nie ma żadnego brainrota. Na razie. Czy to jest Pipi Kiwi? Możemy sprawdzić w sumie.
Trulimero Trulicina. Patapim.
Kupimy Pipi Kiwi i kaktus hipopotamo.
Cappuccino assassino. Trippi troppi.
Sprawdzimy, czy to jest to.
Svinina Bombardino.
Dobra, wracamy do bazy. Sprawdźmy rebirfa. Dobra. Zbierzmy pieniądze. Zbierz, sprawdź. Nie, nie indeks, rebirth. Dobra, przyszedł. Nie, to jest na pewno nie to. Dobra, chciałbym sprzedać. Dobra, sprzedajemy Pipi Kiwi. Zamknijmy bazę. I co jeszcze mało daje? Fluri Flura. Wejdźmy na górę jeszcze, bo tam mamy właśnie naszego mifika, który daje 3,2 tysiąca na sekundę.
Nubini Pizzanini.
Dobra. Idziemy na dół. Zbierzmy jeszcze. Nie ma tego, co potrzebuję do rebirfa. Jeszcze potrzebuję szef Krabda Kadabra. Dobra, idziemy do sklepu.
I sprawdźmy, co jakby dostaliśmy do kupienia. Laser gun. Dobra, bierzmy.
Lionel Cactus.
Stun enemies. Jest taser to fling them and return your brainrots. Ok. Swing across the map with speed. Ok, bierzemy. I Diamond Slampa bierzemy. Co tu się dzieje? I dobra. Ej, co on mi dał? O, to jest fajne, to jest fajne. Ale zamknijmy bazę. I teraz przyciągnijmy się. I jeszcze bierzemy to. Ale schowajmy najpierw do plecaka zwykłą bitę i weźmy Diamond Slap. Nie no, to jest fajne w ogóle. Okej. A ja mogę do czyjejś bazy wejść? Tak o? A nie, prawie, prawie. Może trzeba między tymi prętami jakby przejść. Nie, dobra. To tak nie działa. Ale fajnie, gdyby działało. Jeszcze potem spróbujemy, może zadziała. Dobra, weźmy prędkość. Przetestujmy ten taser gun na kimś. Dobra. Taser gun. Nie zadziałało. Czemu to nie zadziałało? Brainrot. Dobra, czekaj. Na tego spróbujemy. Podbiegnijmy. I weźmy tutaj. Nie wiem, dobra. Czy to działa w ogóle? Ty ziomek w ogóle kradnie komuś. Dobra, on ukradł, ale to w ogóle nie moja sprawa. Biegniemy, przyciągnij się. Zbieramy kasę, zablokujemy bazę. Blok. Za ile? Legendarny za minutę. Ale mamy br br patapima 125 tysięcy, no, na sekundę.
Brr Brr Patapim.
Wejdź. Nie, dobra. To jest trochę słabe. No ale też dobra, spoko. Spoko opcja może być. Potrzebuję dalej tego Glorbo Fruttodrillo. Glorbo Fruttodrillo. Jakich on tu ma brainrotów? Legendarna balerina cappuccino. Dobra, chodź, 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 chodź. Ja ci kradnę tą balerinę cappuccino.
Ballerina Cappuccina.
Nie, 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 ziomek, proszę, ziomek, no ziomek. Ziomek. A, dobra, to była jego baza. Dobra, przyciągnij. Zbieramy kasę. Dobra, widzowie, w końcu, nie wiecie, ile czekałem. Zbierzmy pieniądze. Znalazłem, wyszedł legendarny Glorbo Fruttodrillo. I mamy go. Potrzebujemy jeszcze szef Krabdakadabra i 35 milionów. Zbierzmy to sobie, weźmy go sobie i zanieśmy go na górę, bo na górze daje no jakby najcenniejsze, które mam. Tutaj mam dwa mifiki, patrzcie, 3,2 tysiące i 2,1. I połóżmy go tutaj. Połóżmy. Patrzcie, jakiego w ogóle mam, gdzie on jest. Gdzieś tu miałem... Dobra, nie, nie ma. A w ogóle przed chwilą był mifik, który dawał 13 tysięcy, wyszedł. Jeszcze potrzebujemy szef Krabdakadabra. Możemy sobie przejść i sprawdzić, czy u kogoś go nie ma przypadkiem. Dobra, tutaj sprawdźmy. Tutaj nie widzę szefa Krabdakadabrę. Ziomek ma jednego brainrota, który mu daje 9000. Dobra, fajnie, fajnie. Ej, co to ma być? Gdzie? Tutaj. Masz. Nie zauważyłem, że baza się otworzyła. Dobra, zamknij bazę. Uratowaliśmy mojego Rino Tosterino. I tutaj w ogóle musimy pamiętać, że tu jest... Tu ziomek ma szefa Krabdakadabry. Dobra, spoczko. Wróćmy sobie. I może coś sprzedajmy. Dobra, nie, nic nie sprzedaję. Legendarny za minutę i 50 sekund. W tym czasie zbierzemy sobie i kasę pozbieramy. No bo tylko szefa Krabdakadabry. W ogóle nie wiecie, ile czekałem na tego Glorbo Fruttodrillo. Mega długo. Ale też ten Rino Tosterino daje 3,2 tysiące. A to w ogóle na dole też go miałem. Tak, ale mam dwa Rino Tosterino, tylko że ten daje 2000. Dobra, otwarta czyjaś baza. Nie widzę. Tu w ogóle nap jakiś jest. No tu jest ten szef Krabdakadabra. Tam jest otwarta baza. Ale tu nie masz takich dobrych brainrotów. Dobra, on pobiegł. Bierzemy... Nie wiem, kogo nawet bierzemy. Chyba nikogo. No nie, no nie zdążyłem wyjść. Jaki joke. Dobra, resetujemy się. Wracamy do bazy. Baza się w ogóle otworzyła. Dobra, zamknij. Wbiegniemy na górę.
I zbierz. Nie no. Pół miliona?
Bombardiro crocodilo.
Spoczko.
Tung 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 sahur.
Mifik. To jest mifik.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
No nie, no uderzyli mnie.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Dobra, nie chcę, bo nie opłaca się.
Bombardiro crocodilo.
Patrzcie, ile oni zaraz wydadzą kasy na to i tak tylko jeden dostanie.
Bombardiro crocodilo.
Ale ja wezmę zaraz legendarnego.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Niech oni się tam biją o tego Bombardilo Krokodilo, a ja po prostu wezmę sobie tego legendarnego, który wyjdzie.
Bombardiro crocodilo.
Mam wystarczająco miejsca. Tak, mam, więc weźmy jeszcze sobie tego Bananita Dolfinita.
Bananita dolfinita.
Mamy drugiego Glorbo Fruto Drillo.
Glorbo frutto drillo.
S, S. Drugiego jeszcze mamy. Więc nawet jak mi jednego ukradną, to będę miał. W ogóle lajków. Guaranteed Brainrot God. A dobra.
Trippi troppo.
Ale to jakby dobili tyle łapek, jak nie byłem aktywny. Dobra, więc weźmy chyba tego naszego droższego Glorbo na górę i postawmy go zamiast tego. On daje trochę więcej. Dobra, postaw. Teraz poskaczemy sobie po dachach. Ej, otwarta baza, dobra, zamknij. Poskaczemy po dachach. Dobra, otwarty. Mamy szef Krabdakadabra. Nie mam miejsca, nie mam miejsca, nie mam miejsca. Aha, on wyszedł. Dobra, czyli straciliśmy szefa Krabdakadabry. Musimy kogoś sprzedać. Sprzedajmy Salaminio Pinguinio. I drugiego. Albo nie, Bananita Dolfinita, bo on tylko 225 daje. Chyba trzeba czekać. Sprawdźmy, czy nie ma ni u kogo tego szefa Krabdakadabry. Bo jak nie ma, to pozostaje tylko czekać. Ziomek ma dużo mifików. Ale dobra, tutaj nie ma nic. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Otwarta baza. A nie, on wyszedł. Dobra, czyli nie ma ni u kogo szefa Krabdakadabry, czyli pozostaje tylko czekać na legendarny. I może on wyjdzie.
Glorbo frutto.
Dobra, widzowie, jakby dalej nie mamy szefa Krabdakadabry i żaden z ziomków go nie ma i on nie wychodzi. Mamy legendarnego i mifika za minutę 45 sekund, więc po prostu jakby no... Tak, dobra. Wychodzę. Dołączyłem do innego serwera i może tutaj ktoś będzie miał. Ale najgorsze to, że już nie mam nic, jakby wszystko to, co kupowałem, już tego nie mam. I muszę od nowa kupować. Dobra, to, Diamond Slab, to i to.
Idziemy zobaczyć Mythic i legendarny za 50 sekund, więc poczekamy, a przejdziemy w tym czasie, zobaczymy, czy ma szefa Krabrakadabrę. Tutaj nie ma. 40 sekund. Tutaj też nie ma. No nie widzę, nie widzę. No też nie mają. Więc jakby jak teraz nie wyjdzie, ani Mythic, ani legendarny, szef Krabrakadabra, to po prostu jakby znowu wyjdę i znowu się dołączę. Ale już do innego serwera. Więc czekamy 12 sekund, ale pójdę jeszcze sprawdzę, czy mam w ogóle jakby wystarczająco miejsca w bazie. Tak mam. I lecimy. Zaraz wychodzi, dobra, wyszedł. Wyszedł legendarny i wyszedł mifik. Oj, słaby jakiś mifik, tylko 1,7k.
Orangutini ananasini.
No ale nie mam, weźmy go.
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini.
Co się dzieje? Dobra, nie będę go brał.
Orangutini ananasini.
I ten, dobra, weźmy tylko Lionela Cactuseli.
Orangutini ananasini. Lionel Cactus.
Lionel Cactuseli. Dobra, on idzie do nas, już nic go nie weźmie. Zamknijmy bazę. Zbierzmy kasę, zamknij bazę. Co chcesz? Chciałbyś mieć takie brainroty. Mam w ogóle 3 Glorbo Fruttodrillo. Zaraz już będziemy mieli 35 milionów, a nie mam jeszcze szefa Krabrakadabry. Dobra, więc dołączę do innego serwera. Jak znajdę, to wam pokażę. Dobra, widzowie, jakby mamy tutaj ziomka, który ma szefa Krabrakadabry. A on pilnuje bazy, no. Ja nie wiem, jak zdobyć tego szefa Krabrakadabrę. W ogóle przeszedł legendarny i nikt go nie wziął. Dobra, ja nie wiem, jak wziąć tego szefa Krabrakadabrę, bo on mega pilnuje bazy. Sprzedajmy baleriny cappuccino. Sprzedajemy. Ja nie wiem, totalnie. On tak pilnuje swojej bazy. 90 sekund. No. Będzie ciężko, będzie ciężko. Ukraść, moja baza otwarta. Zamknijmy. Już mam 40 milionów.
Ja nie wiem, jak ja mam go zdobyć. Nie wiem, czy uda się ukraść. W ogóle nie wiem. Ale dobra, może tutaj jest. Jakby tu był, to by było idealnie. To by było po prostu idealnie. Ile? Ile on daje? Tamten na górze? 140 milionów na sekundę, czy ile? Dobra, coś takiego. No dobra, ale zbierzmy. Okej. Może jeszcze ktoś ma... Powiedzcie, że... Proszę, żeby ktoś miał. Ludzie. Bo ja tak daleko go nie zaniosę. Dobra, tu byłem przed chwilą. Tutaj. Tutaj nie ma. Szef Krabra Kadabra, 20 sekund. No nie wiem, to nie ma szans, żeby się udało. Przenieść stąd aż tam szefa Krabra Kadabra. Tyłem spróbujemy przenieść. Albo spróbujemy się schować i totalnie nie iść w kierunku naszej bazy. I jak on będzie szukać, to po prostu, dobra, kradniemy.
Chef Crabracadabra.
I chowamy się tutaj. Nie zauważył, powiedzcie, że nie zauważył. No nie, no musiał. Skąd on w ogóle się tutaj wziął? Otwartą bazę mamy, zaraz zamkniemy. Dobra, mamy 45 milionów, ale tego musimy nie mieć tego szefa Krabra Kadabry. Jednego. Nie no, powiedz, proszę, żeby on teraz wyszedł. Kapibara. Proszę, żeby on teraz wyszedł za minutę. Co to jest w ogóle? Ja tego czegoś takiego nie mam.
Strawberrelli Flamingelli.
Ej, ej, ej. Chodź, chodź, chodź. Ja chcę do indeksu.
Strawberrelli Flamingelli.
Masz. Ja chcę do indeksu.
Strawberrelli Flamingelli.
Chodź. Chodź do indeksu będziesz. No dobra, do indeksu. Już mam. Sprzedajmy Lionello Cactusello, czy nie? Dobra, sprzedajmy Glorbo Fruttodrillo jednego. 35 sekund. Nie no. To nie ma po prostu szans, żebym ja stamtąd przyniósł to już tutaj. 60 sekund, minuta. Nie no. Proszę, żeby on teraz wyszedł za 19 sekund, żeby wyszedł po prostu ten szef Krabra Kadabra. Po prostu wyjdź i tyle.
Dobra, 4, 3, 2, 1. Proszę. No nie, no musiał jakiś szimpanzini bananini, który daje tylko 300. W ogóle prawie nic nie daje. Ja go nawet nie biorę. Jak kradnie? Bo jak było zamknięte. Jak było zamknięte. Jak on to zrobił? Zamknij bazę. Dobra. Zbierzmy 50 milionów. 53 miliony. Dobra, nikogo nie ma. Weź i idziemy tam. Idziemy tutaj, żeby ukraść tego... Aha, zamknął. Dobra, robimy respawna. Nie, no ja nie wiem, jak to ogarnąć, żeby ukraść tego szefa Krabrakadabry. No ja nie rozumiem po prostu. Dobra, wejdź na górę. Zbierz kasę. 55 milionów? O 20 milionów za dużo. Na górę. Czy ktoś go ma? Dobra, nie wyszedł na pewno. Tutaj ziomek nie ma. Dobra, chcę zobaczyć. 140 tysięcy na sekundę. Nie no, ziomek to zarabia mega dużo. Dobra. Jakby ukraść tego szefa Krabrakadabry? Ja nie rozumiem po prostu. 68 sekund. Ja chcę tego szefa Krabrakadabry. Żeby on albo wyszedł, albo coś, nie wiem, no. Wyszedł! Szef Krabrakadabra. Biorę, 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 biorę.
Chef Crabracadabra.
Pilnuj, pilnuj, pilnuj. Proszę cię, przyjdź. Dziękuję Bogu, dziękuję Bogu.
Chef Crabracadabra.
Nie, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu. Dobra, nieważne już.
Chef Crabracadabra.
Nie chcę, nie chcę żadnego...
Chef Crabracadabra.
Chodź.
Chef Crabracadabra.
Nie chcę żadnego Lionello Cactuselo. Po prostu weź tego szefa Krabrakadabry.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Tak, mamy szefa Krabrakadabry. Zamknij bazę i mamy to. Ej, ej, no weź, złaź. Robimy szybko rebirtha. Rebirth, rebirth. Mamy to. Udało się zrobić czwarty rebirth na farcie. Na 110 sekund teraz blokujemy. I mamy chyba na górze tak 3 miejsca mamy. Więc widzowie, tak się udało. Mamy balerina cappuccina, legendarna, no ale tyle nie ma. Weźmy na przykład Biri
Berry berry bicus dicus bombicus.
Bombicus, żeby od razu dawał kasę. I co potrzebujemy? Frigo Camelo i Orangutini Ananasini. Więc widzowie, oto nasza baza, Cash Multi X4. Zrobiliśmy czwartego rebirtha. Zostaw łapeczkę w górę. Dziękuję za wszystkie łapki, subika i nara.